Kolekcja trofeów gromadzonych przez Młodzieżową Orkiestrę Dętą z Mykanowa wciąż się rozrasta. Tym razem nagrodzono przygotowane z dużym rozmachem z jej udziałem widowisko muzyczno-taneczne Drogi do Wolności, którym w listopadzie minionego roku uczczono sto czwartą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Wyróżnienie w kategorii Inne szczególne osiągnięcia i wydarzenia przyznał starosta częstochowski w ramach dwudziestego drugiego już plebiscytu Statuetki za zasługi dla powiatu.
Ta statuetka świadczy o tym, że jakoś, powiem szczerze, utrzymaliśmy się na powierzchni, bo te dwa lata były bardzo trudne i to różnie zespoły reagowały później na tą sytuację. A u nas się tak zadziało, że jakoś przetrwaliśmy, no i dalej robimy to, co chyba dobrze nam się udaje, no dobrze wychodzi. Także statuetka jest tego potwierdzeniem.
W tym roku do wyróżnienia zgłoszono czterdzieści trzy kandydatury w pięciu kategoriach. Takie prawo mają między innymi organizacje pozarządowe, radni powiatu częstochowskiego i samorządowcy z jego terenu, laureaci poprzednich edycji nagrody. Wręczenie nagród miało miejsce podczas uroczystej gali, która odbyła się w Częstochowskiej Filharmonii.
To jest potwierdzenie tego, że, że wykonujemy to wszystko na bardzo dobrym poziomie, natomiast jest to bez wątpienia motywacja też. Ja najbardziej się cieszę z tego, że akurat tutaj do tej statuetki przyczyniło się bardzo wiele osób, naszych wychowanków, którzy kiedyś zaczynali w orkiestrze czy też w rewiach tanecznych, a dzisiaj to oni byli twórcami też tego koncertu, tego widowiska, bo wspaniałe choreografie Eweliny Stolarskiej, naszej mieszkanki naszej gminy, Natalka Zielonka, która też przygotowywała wokale. Także to jest chyba taki największy sukces, że, że już to gdzieś jakieś kolejne pokolenie przejmuje i, i myślę, że dobrze to rokuje na przyszłość po prostu.
O tym, do kogo trafią statuetki starosty częstochowskiego za zasługi dla powiatu, zdecydowała specjalnie powołana kapituła. Tym razem prestiżowe wyróżnienie otrzymało piętnastu laureatów.
Zawsze gdzieś tam w, swojej, w swoim działaniu wychodziliśmy poza teren gminy, chociaż wiadomo, że tutaj tak naprawdę to jest takie miejsce, które dla nas jest bardzo ważne, prawda, i z tym miejscem się utożsamiamy i tutaj tak naprawdę bardzo lubimy grać dla, dla naszych mieszkańców. Natomiast no, to działanie orkiestry czy, czy grup tanecznych wychodzi poza naszą gminę, poza region, poza Polskę też, bo wielokrotnie byliśmy na koncertach poza granicami kraju. Więc czujemy się takimi po prostu ambasadorami tego naszego miejsca, tej naszej małej ojczyzny, jaką jest gmina Mykanów.
Podczas koncertu Drogi do Wolności dla gminnej społeczności i zaproszonych gości wystąpiła oprócz Młodzieżowej Orkiestry Dętej na czele z dyrygentem Krzysztofem Witczakiem także rewia taneczna Presto pod kierownictwem Eweliny Stolarskiej. W programie wydarzenia znalazł się również montaż słowno-muzyczny, w trakcie którego wykorzystano między innymi fragmenty pamiętników generała Władysława Andersa.